Siema moi widzowie. Dzisiaj sobie w CPRO gramy. A tak po pierwsze, nie no w CPRO. Bo tam na dole macie link do której gry Warmite, co wcześniej nagrywałem, ale montowanie mi ścięło, tak całkowicie mi ścięło. No i mi usunęło, więc tak pomyślałem, po jakiego grzyba ja będę znów robił tego Warmite'a? Nie chce mi się go. To macie link do tej gry, Warface'a chyba. Link do tej gry macie w opisie. Możecie sobie zagrać. I macie nazwę mnie, możecie mnie zaprosić pod nazwą hajuki12223 3 dwójki. Wam powiem i tyle. Więc zaczynajmy odcinek. Zaczynać odcinek to tak nie typowym nastroju. Nie nastroju. Cheer, cheer. Napisał na czacie cheer, cheer, cheer. Dobra. Byle jak kurna chodzi. Kurwa patwa. Dobra. Co lecimy? Wcale nikogo nie widzę. To jest ino pomyłka. Jak... O kurde. Wcale cię nie widziałem. Nie no, oczywiście, że cię widziałem. Ja się zastanawiam, co on takiego zrobił. Czy ma kosę? No ładną ma. Ale co żeś, chłopie, takiego zrobił, że cały czas ty jesteś tym królem. Ty cały czas wygrywasz. Nie wiem, co żeś zrobił, ale świętym Bogiem nigdy nie zostaniesz. O kurwa. Z mikrofonem wszystko okej, dobra. Lepiej się wywalił na łeb. Trochę tak smutno patrzeć, jak kogoś mikrofon gleba liczy i mówi: nie chcę być nagrywany. Już nie chcę być nagrywany, bo jest to dupy nagrywaniem. Już nie chcę być nagrywany. Nie wiem, co ten mikrofon sobie... O, dobra. Co ten mikrofon sobie sądził, jak on spadł. Dobra, skończmy to widowisko. Właśnie kupiłem sobie granata pod dupę jakąś. <clears throat> No, fajnie. Lecimy. Tutaj tym razem. Bum, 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 bum. To jest...
Ci dom wyskakiwać na youtubera. Nie osobnego, nie. Ci dom wyskakiwać, ty cwelu. Posrany. Dobra. Fuck! W ostatniej minucie, sekundzie mnie zabił. To było smutne. To było bardzo smutne. Tak smutne, że się popłakałem ze szczęścia. My God. Widzowie, wy nie wiecie, jaki ja teraz strach przeżyłem. Spadłem. Z piękną bronią, naprawdę, z piękną. Taką piękną. Dobra. Czerwona broń. Mityk. Chyba. Prawdopodobnie. No. Tylko z dwoma mam do czynienia. I czyżby się tu zdawał jeden, tam drugi siedział gdzieś. A ja wcale ich nie widzę, naprawdę. Ja wcale was nie widzę. Co ten mikrofon ma z tym spadaniem? Uspokój dupę i wróć się. <clears throat> Nie, jakiś dzień dzisiaj mam popieprzony. Dobrze. Dobra. Nie pytajcie się, coś stało się tam. Bo coś stało, to się nie odstanie. Jednego rozpieprzyli. No i wygraliśmy, to jest najważniejsze. Idziemy sobie ruszować B. Chyba. Dobra. O kurde! Co za łomot. Zajebiście. Zajebiście, widzowie. Zajebiście. Wręcz magicznie.
Nie wiem, czy mnie ten chłop tam widział. Dobra, nie ma go. Nie ma ją. Jej. Bardziej chyba. Tak ładniej jej. Dziewczyna to koszmar. Mówię wam. <laughs> Dobra. Jak wygramy, jak będzie 2-8, to wtedy no, wtedy z tego gacha zgarniam.